Cześć, witam Was. W Lidlu możecie kupić taki fajny kubek. Zaraz go otworzymy. Zobaczymy, jak wygląda na żywo. Co jest w nim takiego niezwykłego? Otóż tak wygląda normalnie. Ale jak nalejecie do niego gorącej wody, to zwróćcie uwagę na okulary. Zmieniły swoją barwę. Także polecam. Myślę, że Lidl jako sieciówka ma w każdym ze swoich sklepów w sprzedaży taki kubek. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć w U K. Pozdrowienia.